Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Ale mi dogrzało dzisiaj, dziewczyny. No, jest mi mega gorąco. Zaczęłam palić w piecu. <laughs> Dobra, żartuję. Nie, no po prostu taką dzisiaj mam stylizację i tyle. Znalazłam sobie fajną bluzkę i zacznę od tego właśnie, co mam na sobie, więc jest ona taka geometryczna. Kojarzy mi się z projektantką Marni, która ma y, cały czas kolekcje takie właśnie geometryczne, no i tak po prostu mi się skojarzyła. Ma coś w sobie takiego ta bluzka, y, fajna kolorystyka, gdzieś y, w bardzo taki nieoczywisty sposób zaznaczony jest kolor fioletowy, który chce się wydobyć, ale nie może trochę. Więc ja założyłam sobie do tego buty z takim trochę lekkim połyskiem, które mają ym, po prostu taki odcień fioletowy. E, no więc tę bluzkę tak w ten sposób wspomogłam na takiej zasadzie. Spodnie niebieskie, które znacie, pochodzą z Zalando, są mega wygodne, cudowne, kocham je. E, to jest marka Naked, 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 coś takiego. Kupiłam je w tamtym roku. Także są ze mną już bardzo, bardzo długo, mają przepiękny niebieski odcień. I to tyle, dziewczyny. Chciałam, nie, nie, nie w dzisiejszym filmie, to dopiero początek, tyle jeżeli chodzi o tę stylizację. Także siedźcie, nie uciekajcie, no już może herbatki dzisiaj nie będziemy piły, bo herbatkę to dziewczyny sobie będziemy pić jak, e, będziemy sobie piły, jak będzie mm, seria wory, wielkie wory, bo to taka, wiecie, paczka ze Stanów, taka tajemniczość i tak dalej. Dzisiaj to są takie gotowe po prostu stylizacje z rzeczami, które Wam prezentowałam. Także zobaczcie, co tym razem y, wymyśliłam. Także pierwsza stylizacja to był ten top, więc takie na razie powiedzmy skromne rzeczy, niepozorne, ale stylizacje z nimi, no to już zupełnie inna sprawa. Więc bluzka na ramionczka marki Nike, która jest stara, pewnie jak świat, ma bardzo fajny kolor i zazwyczaj ten bardzo fajny kolor u Was wyświetla się zupełnie inaczej. Tak, tak, tak mi się wydaje, bo u mnie, no to mimo że mam nowy telefon, to się po prostu to jakoś kaszani i ten kolor jest dziwny. Ale na żywo jest bardzo ładny, bardzo trudny, ale bardzo ładny. Z tyłu tak się ta rzecz prezentuje, więc jest to sportowa bluzka, którą mam zamiar zakładać też pod żakiety bardzo eleganckie, takie wytworne wręcz, z jakimiś koralikami, przeszyciami, takie, słuchajcie, spod, jak spod igły i właśnie ta sportowa bluzka do tego. No i dzisiejsza moja propozycja To jest coś oczywiście nie dla każdego, ale ja pokazuję tutaj ym, moje propozycje tak naprawdę i to, jak ja się, wiecie, ubieram, więc y, mnie samej wolno się tak stroić. Także dziewczyny, zobaczcie, co takiego wymyśliłam. Założyłam sobie to na koszulę bardzo elegancką w stylu wiktoriańskim, która naprawdę jest cudowna, jest z dawnych lat, śliczna. Uwielbiam ją, jest ze mną bardzo długo. Tyle na temat tej koszuli, bo ją znacie i nie będę cały czas o niej opowiadała, bo po prostu Was zanudzę. Ale co jest tutaj jeszcze takiego w tej mojej stylizacji? Więc nie wiem, czy wyświetlą Wam się dwie propozycje, dlatego że jest jeszcze taka opcja, że na to wszystko założyłam sobie takie futro i niech może najpierw ta stylizacja się wyświetli z tym futrem, bo druga miała być bez futra, ale koniec końców nie wiem, czy, czy dwie zaakceptowałam, czy zostawiłam tylko tę jedną, żeby tutaj Albert pokazał Wam. Także na pewno z futrem jest moim faworytem. Nie wiem, czy będę nosiła bez tego futra. To jest etola, którą po prostu spięłam sobie agrafką, najzwyklejszą w świecie, już bez żadnej broszki, bo dużo i tak mam na sobie różnych rzeczy. Więc spodnie, które kupiłam też kiedyś na Zalando, one są w stokrotki, bardzo trudne. Tak naprawdę większość leżą na półce, ale jak już po nie sięgnę, to już robię z nimi konkretną taką stylizację i konkretny taki zestaw. Więc no, bardzo taka nietypowa stylizacja, nieoczywista, dlatego bardzo mi się podoba. Teraz dziewczyny, taka historia i po pierwsze mamy taką dzianinową bluzkę, która niesamowicie jest wygodna. Ja ją sobie już wyprałam, przygotowałam tutaj do gotowych stylizacji. Podoba mi się tutaj, że ma zamek i po prostu można sobie ten dekolt regulować i to jest w niej najfajniejsze. Taka historia, dziewczyny, tu nie ma za bardzo o czym w sumie opowiadać, jeżeli chodzi o tę, o tę bluzkę. Tyle, że jest wygodna, jeżeli traficie na taką w sklepie, no to, no to polecam, bo naprawdę bardzo fajny materiał, który do ciała tak fajnie się na ciele się układa i zachowuje. I do tego wszystkiego założyłam sobie spódnicę, taki krokodyl, więc ona jest z ekoskóry takiej. Jest na mnie, trochę tak wpada w taką satynę. Jak tak na nią patrzymy, to wygląda jak materiałowa, więc to mi się w niej podoba, ta tajemniczość, że nie jest taka mm, na pierwszy rzut oka, tak? Że na pierwszy rzut oka, o, satynowa, a ona nie jest satynowa. Trzeba głębiej patrzeć. I to jest Top Secret, y, rozmiar trzydzieści sześć, jest na mnie za duża trochę. Będzie to widać pewnie podczas stylizacji. No, słuchajcie, yy, zawsze to można tak przetłumaczyć, że można więcej sobie zjeść. Wtedy mam gdzie wszystko zmieścić, chociaż nie mam tendencji do, do tego, że jak się najem, to mi wywala wszystko, wiecie. No na szczęście nie, ja mam bardzo szybką przemianę materii, ale ym, zdecydowanie jest wygodniej, jak tak spódnica aż, wiecie, nie, op- nie opina mocno tego brzucha.
Bo znowu nie lubię, jak mam coś tak na żołądku, wiecie, jak mi coś tak do, siedzi, jakieś ubranie, to, to wtedy mi to przeszkadza, że jak mnie naciska mocno. Zwłaszcza jak jadę samochodem, no to muszę mieć taką większą swobodę ruchów, więc chyba ta spódnica zostanie y, taka, jaka jest, po prostu. Jedna większa. Jak to moja mama zawsze mówi, oj, zostaw dzieciaku jedną większą. Dobrze, zostawię jedną większą. Także ta będzie taka po prostu większa. Do tej stylizacji założyłam skarpetowe botki. Boże, mam je tak dawno, jest na nich dziura na środku. Jak to w skarpetach, słuchajcie. No dziury są w skarpetach często, gęsto. Ja jak byłam mała, to mm, nosiłam skarpety, aż miałam takie wielkie dziury na piętach, to może wstyd się przyznać, na palcach i, ta, i takie dalej nosiłam. Uwielbiałam mieć takie stare, dziurawe skarpety. Ym, no teraz może tak, nie wiem, teraz tak nie noszę, jakaś tam przetarcie to wyrzucam, ale to były fajne czasy z tymi dziurawymi skarpetami, Wam tak powiem szczerze. No i tych butów nie zaszywałam, będę chodziła właśnie z taką y, dziurą, jak w skarpecie. Kolejna rzecz to jest sukienka, która ma bardzo ładny odcień, ale ym, ja ją kupiłam, bo przód mi się bardzo podoba, ta koronka. Tył też jest taka poprawna, ona jest po prostu, słuchajcie, poprawna, czyli y, zakładam, wychodzę i, i tyle. Lipsy London, rozmiar trzydzieści sześć. To jest cała historia, jeżeli chodzi o tę rzecz. Fajna sprawa, no regulowane ramionczka, mm, więc dlaczego ja ją kupiłam, skoro tak wcale się nad nią nie zachwycam? Bo wiedziałam, że do niej będzie bardzo ładnie wyglądał brązowy odcień. I ja sobie pomyślałam, że ma już taki gotowy kształt, no to dodam sobie brązowe dodatki i koniecznie, no muszę koniecznie znaleźć, wiem, że znajdzie, już na mnie czeka, brązowy płaszcz w second handzie, ale taki, jak ja mam w głowie, taki niedźwiedź brunatny, taki, może to być futerko, też taki a la baranek, sztuczny. No po prostu już mam wizję w głowie i wiem, że na mnie już czeka ten płaszcz i futerko i drugi płaszcz, jeszcze żebym miała wybór. Więc, więc ta sukienka będzie konkretnie do tego brązu. <laughs> Więc tutaj były dodatki brązowe, brązowy pasek, yy, brązowa torebka ze skóry, taka też śliczna, kocham ją. No i jeszcze to futerko będzie. Kolejna rzecz to jest kombinezon, który jest bardzo pozytywny. No bardzo. Dużo opcji, słuchajcie, jeżeli chodzi o stylizację. Możemy sobie założyć tak niebieskie buty. Możemy sobie założyć niebieską torebkę, dodać żółte, czerwone, wszystko. Ja wzięłam czerń. Założyłam sobie pasek w talii, bo troszkę tam gdzieś one tak delikatnie odstawały, a poza tym chciałam dodać takiej bardziej elegancji, żeby ta rzecz tak po prostu bardziej elegancko wyglądała. Ogólnie jest wygodny, chociaż nie, nie za bardzo lubię takie historie, jak jest tak w ten sposób Dekolt, zwłaszcza ramiona, że tak na prosto bardziej. Takie, wiecie, w ten sposób wycięte. Ni to opuścić, ni to tak trzymać. Stanik trzeba potem y, opuszczać ramionczka, bo głupio to wygląda, więc y, to jest takie, taka wada tego kombinezonu. Ogólnie bardzo mi się podoba, ma szerokie nogawki, fajna kolorystyka. Można nosić sobie teraz, on jest bardziej wiosenno-letni oczywiście, ale gdzieś jak dodamy taki kolor, no to też się nic nie stanie, słuchajcie. Więc ja nie skupiam się na tym, że o Matko Święta tulipany to rosną tylko na wiosnę i, na, i są latem. Nie wypada nosić teraz płaszcza w tulipany, a co mnie to obchodzi? A ja noszę i mam to w nosie tak naprawdę, więc tak samo jest z tym chociażby kombinezonem. Interesuje mnie, że on jest wiosenny, letni czy coś takiego, tylko po prostu noszę, bo, bo lubię. Bo lubię i lubię taką kolorystykę i lubię taką kolorystykę dodawać. Jeżeli uznam, że jest chłodno, no to założę sobie moje piętnastki, piętnaście den rajstopki pod spód i też będzie dobrze to, ten paseczek. Futerko moje takie krótkie, sztuczne z pomponami. I już, i gotowa stylizacja. Teraz taka sukienka, też już ją dawno temu kupiłam, nie wiem, czy ja ją Wam już pokazywałam, też znowu Lipsy London, yy, rozmiar, nie wiem jaki, trzydzieści sześć albo trzydzieści osiem, pewnie trzydzieści osiem, bo jest trochę na mnie za duża. Przód mi się bardzo podoba. Tył to jest taki sobie, bo to jest taki, taki zwykły, ale odcień jest tej sukienki tutaj ważny, dlatego że ja już teraz patrzę też na kolorystykę, na takie nietypowe odcienie, kolory, które mogą mi się przydać do różnych dziwnych stylizacji. Ja dzisiaj Wam co prawda pokażę tę sukienkę tak, jak ona po prostu wygląda. No i dodam tutaj jeszcze ewentualnie etolę czarną, która jest śliczna. Jeżeli chciałabym sobie to gdzieś tak ubrać na zewnątrz, to dziewczyny zakładam na przykład pod to czarny golf mój. Czarny golf pod właśnie tę sukienkę i może być wtedy ta etola, bo jest mi wtedy ciepło, nie muszę się nie wiadomo jak ubierać. Trzeba wyczuć po prostu temperaturę i patrzeć tylko i wyłącznie na siebie. Więc dziewczyny, miałam też pomysł, jeżeli chodzi o tę sukienkę, żeby ją wyciąć w ten sposób. Tutaj tak jak idą te mm, wzory. Tylko problem jest tego typu, że gdyby ona miała z, z tyłu to samo co z przodu, ja już bym to zrobiła. Natomiast jak wytnę ten przód, to tył może nie wyglądać dobrze, bo później będzie bardzo ciężko to obrzucić. Ja nie mam takiego koloru nici, a czarna może niezbyt dobrze wyglądać, więc to jest kwestia przemyślenia. Zobaczę, jak będę się czuła w golfie i właśnie w tej sukience. No i później sobie tam podejmę jakąś decyzję. Teraz dziewczyny body. Więc body, które, które tak naprawdę samo w sobie to wiecie, no, no welurowe, Body, po prostu. Ale ja, tak jak je założyłam i jak się zakręciłam po tym pokoju, zawsze to powtarzam, założyłam takie swoje leginsy, które są w identycznym odcieniu. Najpierw myślałam, że ja je sobie, wiecie, założę na wierzch. One są takie troszkę z niższym stanem, nie z takim wysokim, więc ja obawiałam się, że może to źle wyglądać. I po prostu co zrobiłam? Zapięłam sobie body na zewnątrz i bardzo mi się to podoba. E, takie rozwiązanie, że body zapinam po prostu na zewnątrz, nie chowam do środka, bo wiecie, jakby to wyglądało, jakbym to schowała do środka, nie to, że tamto jest niższe, to jeszcze jak cię mogę. Ale zrobiłyby mi się trzy pupy, po prostu trzy pary gaci, bo ym, no dobra, już rajstop nie zakładam. Jedne gacie to jako gacie, no i trzecie to jeszcze tamte spodnie, no po prostu tyle napchane. Nie zawsze body tak dobrze wyglądają ym, do tak obcisłych rzeczy, więc lepiej, tak jak ja sobie wymyślałam, że sobie na wierzch zapinam i, i w nosie. I bardzo dobrze się tak czuję w tej stylizacji i do tego wszystkiego, no tak się po prostu zakręciłam, że wzięłam moje takie sztuczne futro, które jest ze mną też bardzo, bardzo długo, na pewno od początku istnienia tego kanału i czuję się w tym luksusowo i naprawdę bardzo, bardzo elegancko. I to jest moja stylizacja na najbliższe zakupy. No i teraz dziewczyny tutaj namotam Wam trochę, bo chyba aż trzy stylizacje z tym szlafrokiem się wyświetlą. Co ja tutaj zrobiłam? Bardzo ciężko było to wyprasować, bo tego jest bardzo dużo. To jest od groma materiałów, to jest długie, duże i tylko dlatego. Prasowało się fajnie, tylko ym, powierzchnia spora, więc y, dużo czasu mi to zajęło. Wycięłam tutaj szlufki, żeby, bo po prostu one nie pasowały, ni groma się miały do tego, jak ja mam zamiar tę rzecz nosić, a mam zamiar nosić to na zewnątrz oczywiście. Jest to taki szlafrok, blazer, coś takiego. Ja takie rzeczy kocham i takie rzeczy zakładam na odzież wierzchnią i sobie tworzę swoje własne takie płaszcze. Uwielbiam tak robić. No i dziewczyny, samo w sobie to jest bardzo cienkie, więc ym, oczywiście, że teraz pewnie bym zmarzła. Natomiast tak, no i pokażę Wam właśnie to po pierwsze. Na sukience takiej białej, którą wybrałam, jak to wygląda tak normalnie. Tył w ten sposób, to jest takie w paski, to jest ten bardzo trudny kolor dziwny i w tym kolorze dziwnym mam nawet buty, słuchajcie. Musiałam te, tych butów w od, przeróżnych odcieniach, nawet w takim dziwnym. Te buty zakładam tylko do takich wybranych stylizacji i już coraz więcej ich mi się nazbierało, tych trudnych, takich dziwnych kolorów, więc powstała właśnie z tym stylizacja. Kolejna moja propozycja to jest założenie tego na to, przepraszam, futerka białego, białego sztucznego futerka, więc można też tak nosić. Jak to się wtedy układa? Bardzo fajnie się układa. No i trzecia opcja to jest założenie tego, to co mówiłam na samym początku, na odzież wierzchnią. Tutaj jest tak grubiutko, więc fajnie przód wygląda ogólnie, jeżeli chodzi o, o to, jak wystają białe takie futrzane mankiety spod tej, z tego blazeru, ale tył to już tak grubiutko mówię, to tak wiecie, co dodaje to trochę kilogramów, bo futerko jest krótkie. Gdyby ono było takie do kolana na przykład, to lepiej wyglądało, ale mam takie nawet długie i najpierw myślałam o tym długim, natomiast jest tak uszyte, że Ma takie, wiecie, bufiaste trochę tutaj rękawy. No i po prostu wyglądałoby to tragicznie, jakbym to założyła. Nawet nie wiem, czy bym dała radę to po prostu założyć na to futro. No i, no i czar prysł, no po prostu założyłam na to krótsze i teraz muszę to sobie przejrzeć, przemyśleć, która opcja będzie mi najbardziej pasowała, jeżeli chodzi o wyjście na zewnątrz. No wiadomo, że na sukience spoko, ale to w pomieszczeniu. Natomiast na zewnątrz, no to albo opcja to pod spód, albo na wierzch. <laughs> Słuchajcie, pomotałam, pomotałam, no i taka jestem. Kolejna rzecz, dziewczyny, to jest kombinezon, który, tak, wiecie, powiem Wam szczerze, no tak, słuchajcie, no widzicie, jak ja mruczę i się zastanawiam, tutaj coś się oderwało, to jest też taka historia, że muszę to naprawić. Klub L London, rozmiar trzydzieści sześć. Wyprułam poduszkę, więc pierwsze poczynania to były takie, wywalić poduszkę, no tak ktoś ją wszył, że wystawała tutaj paskudnie chyba ze dwa centymetry, tragedia. Jak może być coś, co próbuje być eleganckie, czyli właśnie to, ten kombinezon, tak ma wystawać poduszka. No to, to się mija po prostu z celem i wywaliłam. Teraz tak, to naprawię, no to dobra, wyszło w trakcie. Jak to zakładam, to tutaj jakby ten materiał jest tak na bok uszyty, tak jakby coś takiego. Ja bym to inaczej uszyła, ale dobra, ktoś miał taką wizję, ja to szanuję, niech tak zostanie, ja to kupiłam w końcu. Podoba mi się tutaj najbardziej to, czyli ta taśma, która jest z boku i to jest, to jest eleganckie w tym. I tyle. I powiem Wam, dziewczyny, że tutaj odpowiednia musi być bielizna. Ja założyłam ym, wycięte gacie, ale y, nie, to muszą być takie brazyliany w kolorze nude. Takie, wiecie, po prostu ciutkę tylko pośladki widać i one najlepiej będą wyglądały i najlepiej takie z wysokim stanem. To będzie wyglądało najlepiej, dlatego że ym, widać mi gacie po prostu i tutaj jak one będą się kończyły, te takie wyższe, będzie to wyglądało elegancko, więc to jest do dopracowania, więc nie piszcie, że mi tam widać coś, tylko ja to po prostu zdaję sobie z tego sprawę, no i też Wam o tym mówię, bo dobór bielizny do takich rzeczy jest bardzo ważny, więc ja dzisiaj co robię? Zamawiam sobie gacie. <laughs> Dosłownie takie do tego typu właśnie ubrań. Ostatnia rzecz na dzisiaj to jest płaszcz y, praktycznie już przeze mnie wypielęgnowany, y, na zasadzie wy... oblecenia go rolką do ubrań, taką tą lepką, żeby zebrać wszystkie paprochy, ale jeszcze muszę go tak troszeczkę, wiecie, chyba odświeżyć bardzo delikatnie. Laurens tu jest napisane i to jest płaszcz przecudowny. Kupiłam go ze względu na ten kolor i konkretnie do tej koszuli, która Wam się wyświetli, ale jeszcze tak w międzyczasie zobaczyłam, że do tej by mi to pasował ten płaszcz, jeszcze do czegoś, więc nie do jednej stylizacji, jak się okazało, a do większej ilości. Płaszcz jest bardzo fajny. No oczywiście, jeżeli go zapnę, no to mogę chodzić w nim o tak po prostu, ale ja chciałam konkretnie skupić się na tym odcieniu, który tutaj jest. Płaszcz jest taki troszeczkę pudełkowy, szerszy, uwielbiam taką długość. Jest na mnie oversize'owy standardowo, nie mówię, że za duży, bo lepiej mi się to, bo tak bardziej mi się podoba. On jest w rozmiarze X L. A jeżeli chodzi o skład, to nie ma, natomiast na pewno na sto procent jest to wełna. Wełna z kaszmirem raczej.
Ale dziewczyny, nie znalazłam tutaj tej informacji. Może gdzieś tutaj gdzieś jest albo i nie. Nieważne, no ja po prostu to czuję, wiesz, wiecie, wełnę to czuć tak naprawdę i, i kaszmir, to wszystko to czuć, jak coś jest porządne, także yy, płaszcz jest porządny i jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Wada taka, że strasznie się pyli, wszystko się do niego przylepia, ale jak to do czerni. Wybaczam ze względu na tą wstawkę koloru tutaj tego fioletowego, więc zaakceptowałam go i pokochałam. Dobra dziewczyny, nagadałam się bardzo, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo, nagadałam się jak nie wiem co. Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam kochani bardzo serdecznie.